Witajcie, ja jestem Norbi, to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Znowu na kanale jest kolega Decha, ponieważ zrobił niesamowity wynik, ale o tym przekonacie się na samym końcu. Natomiast my teraz porozmawiamy sobie na temat czołgu, jakim on jedzie oraz jak nim grać. No cześć, tak w ogóle.
Cześć.
Jesteś już stałym bywalcem, tak jakby u mnie, więc wszyscy cię już doskonale znają. Widzę, że rzeczywiście poczyniasz sobie coraz lepiej, stąd też i te twoje fantastyczne statystyki, także e, tylko pogratulować.
No dzięki.
Powiedz mi tak, E pięć, e, dlaczego E pięć i dlaczego lubisz E pięć i jak dużo nią grasz?
Generalnie jak ją kupiłem, grałem bardzo mało, ale niedawno do niej wróciłem i bardzo ją polubiłem. Dużo ostatnio ją gram. Przede wszystkim za jej uniwersalność, bo nie ma tak naprawdę słabych stron i ma tak naprawdę wszystko takie zbalansowane.
Mhm. Właśnie zastanawiam się, czemu ta powtórka znowu jakieś idzie z jakimiś dziwnymi e, przycięciami, ale oglądałem ją wcześniej i no i szło dobrze. Widzę, że masz tutaj piękne trzy gwiazdeczki, czyli, no, że tak powiem, to twoje jakby zamiłowanie do tej E pięć wykazuje, pokazuje się właśnie w tym, że no, grasz lepiej niż większość, dziewięćdziesiąt parę procent graczy, także gratulacje. No, powiedz mi tak, mówisz, że nie ma słabych stron, no ma, ma kilka słabych stron, powiedzmy tak, ale większość mm, tych, tych plusów jest więcej aniżeli minusów, prawda?
No tak, tak jak mówię, jest bardzo zbalansowanym czołgiem. Nie ma, nie ma takich bardzo widocznych tych minusów.
Mhm. Mhm. Powiedz mi tak, tutaj oczywiście napad L H L ów i dzięki... Zobaczymy sobie tutaj. Znowu jakieś zaskakują dziwne kwestie z powtórką, z X V M prawdopodobnie. Plusy według Ciebie.
Według mnie działo, skupia e, dwie sekundy, jest celne, ma fajny reload, bardzo przyjemne. Pancerz z bliska, może jeżeli przeciwnik widzi nasz garnek i dolną płytę, nie jesteśmy w stanie zbyt dużo odbić, ale jeżeli prawym bokiem zrobimy side scrape, potrafi bardzo dużo wytrzymać. No i z daleka też przeciwnicy nie są w stanie za bardzo celować po weak spotach i też bardzo dużo odbija. Fajna mobilność, ogólnie fajnie skręca, jeździ.
Nie, a wiesz co, wszyscy mówią, że A I S siedem jest twardy, I S siedem jest szybki, I S siedem ma mocne działo i tak dalej. A tak naprawdę ja wielokrotnie jadąc na przykład równy, jak równy z równym I S siedem, na, na, na zasadzie takiej, że I S siedem jechał koło mnie, a ja jechałem, wiesz, i okazywało się, że I S siedem tak na jeździe wprost, na wprost, plus do tego jeszcze jakieś tam manewrowanie, jest wolniejsze od E pięć. Lepiej się jeździ właśnie już E pięć aniżeli I S siedem, ponieważ tu jest rzeczywiście zwrotność, Ona skręca ładnie, ładnie jedzie do przodu i rzeczywiście jest, no, nie, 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 nie zwalnia aż tak bardzo jak jest siódmy, nie?
No nie mam bardzo dużego porównania, bo Isem bardzo mało grałem i nie lubię za bardzo jego, tego czołgu przez działo jego.
Mhm. A to jesteś taki mniej więcej podobnie jak ja, że jak I S siódmy byłby świetnym czołgiem, gdyby nie, to, gdyby mu dali działo z I S A czwartego, nie? No to, to rzeczywiście byłoby coś fajnego. Dobrze, my tutaj rozmawiamy o piątce, więc na razie nie będziemy dalej dyskutować o I S siódmym. trzy tysiące dwieście damage już masz zrobione, a tylko jeden strzał dostałeś taki, który, że tak powiem, cię przebił. Na razie tutaj dużo rykoszetujesz i, no i grasz w sumie na wieżę, czyli tak jak tym się czołgiem się powinno grać, nie? Tutaj rzeczywiście chowając dolną płytę i balansując przód, tył, przód, tył, tak żeby w ten garnek nie strzelali, rzeczywiście można niesamowicie dużo naodbijać, niesamowicie dużo nadziałać tym czołgiem. Powiedz mi tylko tak, masz takie wrażenie, że ten garnek jest taki bardzo zdradliwy, że to nie jest tak, że za każdym razem wszystko wejdzie i wszystko, wszystko nas będzie przebijać w niego. Jesteś? Też?
Tak, w ogóle cię nie słyszałem przez chwilę.
Aha, rozumiem. Nie, pytałem się, czy masz wrażenie, że ten garnek na E pięć jest taki bardzo zdradliwy, że mm, nie za każdym razem tam wszystko wejdzie, czyli i też wcale nie trzeba, nie trzeba mieć dosyć sporo penetracji, żeby tam, żeby go tak bez problemu przebijać. Takie słabe działka raczej nie mają możliwości, żeby go spenetrować.
Też zależy, gdzie trafimy, bo jeżeli trafimy w podstawę tego wozu, zazwyczaj wchodzi, ale jeżeli trafimy bardziej w ten, w ten, w ten sam, w ten sam karabinek, to potrafi sporo odbić właśnie ten woz.
W karabinek, nie? Aha. Czyli to taki nie jest do końca taki oczywisty weak spot, nie? Także wiesz, no jak widać, wieża ogólnie, wieża jest nieprzebijalna, nie? Tutaj nie ma czegoś takiego jak w E trzy, że wchodzi w policzki, że wchodzi gdzieś tam nad jarzmem. Tutaj akurat nie mamy, nie musimy się o to, o to obawiać, prawda?
No generalnie wie, że jeżeli nie celujemy w garnek, jest tak naprawdę nie do przebicia.
Mm. Widzę, że tutaj żonglujesz od, y, pociskami. O, piękny strzał od jak jaczki i, i piękny rykoszet. Żonglujesz pociskami. Oczywiście są to, są to kumulaki, więc tutaj trzeba bardzo uważać na nie, ze względu na to, że no, we wszystkie twarde miejsca one trafia, przebijają i trafiają. Natomiast jeżeli mamy, jeżeli mamy jakieś właśnie gąski, tak jak chyba będzie, tak teraz, gąski wchodzi za zero, nie?
No to ja akurat z A P K strzeliłem i nie trafiłem w kółko, tylko gąski zerwałem.
Aha, aha.
Bardzo ładnie tutaj sobie radzisz z tą, z tą jaczką. To oczywiście jaczka po zgąskowaniu jest, no, no jest darmowym fragiem, także tutaj nic nie mogę, nie może ci zrobić. I teraz kolejna T dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj też, no, dojazd szybciutki i spokojnie możesz obijać. Na szczęście nie ma artylerii, bo artyleria oczywiście byłaby, byłby się jej głównym celem, prawda? Jak to masz z artylerią?
No generalnie jeżeli nie ma innych wyróżniających się graczy, no to jestem pierwszym celem i zawsze jeżeli arta ma bicie, to celuje właśnie we mnie.
Mhm. No to jest właśnie domena tego, że jeżeli jesteś fioletowym graczem, no to artylerzyści oczywiście posiadają X V M-a i dzięki temu oni właśnie w pierwszej kolejności wyszukują sobie specjalnie takich celów. I dlatego też, no, trudno się wtedy gra, prawda?
No zmora właśnie <laughs> lepszych graczy niestety.
Dokładnie. To samo właśnie taki znajomy Hegman mówił, że no też, no, no niestety, widzą tylko go, że jedzie, no i oczywiście w pierwszej kolejności celują do niego. No dobrze. Mamy tutaj tak, jedenaście do czternastu, masz prawie osiem tysięcy damage'u, no ale no niestety przeciwnicy są wcale nie kiepscy, bo T sześćdziesiąt dwa, dwa sześć osiem, E siedem pięć i T trzydzieści. T sześćdziesiąt dwa na full H P. I co teraz? Twoje pier-, ta twoja pierwsza myśl?
No chciałem wyjechać na niego, ale wiedziałem, że jestem zbyt wolny, żeby się z nim ganiać, także próbowałem jakoś tam dojechać do niego i go po prostu zniszczyć. Skleić się z nim, żeby nie był w stanie strzelać mi w dolną płytę, jakoś ruszać wieżą, żeby nie trafił też w garnek.
O. Wiesz co, z tym strzelaniem w garnek na T sześćdziesiąt dwa jest dosyć trudne, bo ja kiedyś właśnie walczyłem z E pięć i powiem szczerze, no to trudno to, trudno jest zniszczyć E pięć. O, tu był genialny strzał, powiem szczerze, ponieważ no, nie było już praktycznie czasu na skupienie. Dodatkowo jeszcze on tutaj wystawiał tylko koniuszek, a ty trafiłeś. Także to zero przecinek trzydzieści pięć celności naprawdę jest celne. Ja bym powiedział tak, że gdyby takie działo posiadał na przykład T pięćdziesiąt siedem Heavy, to, no to byłby prze-O P czołg. No, no cóż, no to mamy jak troszeczkę gorszy. Dobrze, teraz tak, full H P mając T sześćdziesiąt dwa A i w tym momencie zostawiłeś mu tylko trzysta pięćdziesiąt dwa H P, a on ci nic nie jest w stanie zrobić. Ani nie jest w stanie objechać, ani nie, bo na tyle dobrze się, wiesz, ustawiasz tutaj wszystko, że no, no trudno dla niego jest walczyć.
No,
Powiedz mi tylko tak, kola.
Mm, I widzę, że jeździsz tutaj na coli, dlatego też i czas przeładowania dosyć dobry. Natomiast odpuściłeś sobie granie nim i na gaśnicach, tak? On się, on się tu pali tylko i wyłącznie, jeżeli dostaniemy w tył z H E K, więc a zdarza ci się takie coś?
Jeszcze chyba ani razu nie zapaliłem, odkąd pamiętam na nim.
Mhm. Mhm. No ja to mówię, tylko i wyłącznie, gdy dostanie E pięć dostanie w tył i strzelają z H E K, wówczas się, jest sto procent pewne, że się podpali. No, taka jest domena amerykańskich czołgów. Dlatego też jedyny, jedyna możliwość, żeby cię podpalili, to jakbyś dostał od artylerii chyba. To jest tylko taka, taka możliwość. No dobrze.
No jeżeli by trafiła w pokrywy silnika, to też mógłby się podpalić.
Aha. Jasne. I teraz co? Masz jednego przeciwnika na kapie. Masz tutaj, pocisków się robi coraz mniej. Wystrzeliłeś, yy, znaczy trafiłeś już dwadzieścia dziewięć pocisków, a wystrzeliłeś znacznie więcej. I trudny przeciwnik, E siedem piątka. No i teraz trzeba tylko próbować coś zrobić, no bo to jednak e, twardziel jest duży, ale stoi, no stoi jak sierotka niestety dla niego.
Ja teraz tutaj te, tak się ustawiłem za tą górką, że no nie, nie widział mi tak naprawdę włazu i nie był w stanie mi nic zrobić.
Aha. Czyli jednym, jednym słowem, jedyne co można robić, to właśnie ała, T trzydzieści zdążyło. Ale T trzydzieści miało full H P, więc też było trochę problemu, tym bardziej, że T trzydzieści strzeliło z H E K. Miałem duży dylemat, czy tą bitwę pokazać do łowców skarbów, czy tą bitwę pokazać do serii Fail. Dlaczego? Fail dlatego, że drużyna albo ty zrobiłeś na tyle duży fail, <laughs> czyli zrobiłeś tak duży damage, żeby, mm, że aż no, to jest niewiarygodne, że można tyle nastrzelać i tyle naprzyjmować. Ale jednak stwierdziłem, że to pójdzie do łowców, mimo tego, że to jest, że to jest porażka. Dostałeś M K, beretki, dostałeś tylko obrońcę oraz duży kaliber. Malutko tych, tych, jeśli chodzi o medale. Ale teraz zobaczmy to, co najważniejsze. Damage. jedenaście tysięcy trzysta dwadzieścia cztery damage'u i pięć fragów. Powiedz mi, czy to jest twój najlepszy wynik, jeśli chodzi o damage?
Ogólnie nie, na piątce tak.
Ogólnie nie, nie na piątce, tak. Wiesz, co mnie rozbawiło bardzo? tysiąc czterysta pięć expa bazowego, które dostałeś, to jest znacznie więcej niż w drużynie przeciwnej najlepszy ich zawodnik, który dostał tysiąc siedem. Także no to pobiłeś ich no, bez mała pod każdym względem. Damage'u zrobiłeś tyle, ile po prostu czterech ich praktycznie najlepszych graczy. No, nie, naprawdę gra mm, świetna. Szkoda tylko, że rzeczywiście twoja drużyna nie popisała się akurat tak bardzo i nie, nie nawojowała wcześniej na tyle, żeby można było coś jeszcze więcej zrobić, ale też dla ciebie, dla ciebie było to tym dobre, że miałeś do kogo strzelać, nie?
No właśnie, jak drużyna troszeczkę słabiej zagra, to jest szansa, żeby właśnie więcej damage'u zrobić. No ale niestety nie zawsze się uda wyciągnąć tą bitwę, jeżeli się nie ma wsparcia w ogóle od sojuszników.
Mhm. Lepszy wynik było na czwórce chyba, na, na sto czterdzieści, prawda?
Tak, tam było chyba trzysta damage'u więcej.
Mhm. A i tak mimo wszystko genialny jest ten wynik. Powiem szczerze, że zrobienie tak naprawdę już wyniku powyżej dziesięciu tysięcy to już jest... No, no trudno mi to powiedzieć, bo no ja niestety na razie nie zbliżyłem się do wyniku dziesięciu tysięcy, mimo tego, że jakoś tak no, nie udaje mi się. Zawsze albo drużyna gra za dobrze, albo przeciwnicy wyjeżdżają już tak bardzo. Tutaj akurat miałeś dużo szczęścia, bo oni wyjeżdżali pojedynczo, więc to było trochę łatwiej, chociaż pojedynek Heavika kontra Med rzeczywiście był rewelacyjny i to tylko, tylko składać ręce do braw, bo naprawdę świetnie to wyglądało. Mimo wszystko, że wystrzelałeś mnóstwo pocisków goldowych, jednak jeszcze dodatkowo zarobiłeś i twój exp z, z, z kontem premium dwa tysiące sto siedem. Powiem szczerze, rewelacyjna bitwa, pokazująca rzeczywiście to, co mówisz, że ten czołg jest niesamowicie zbalansowany w dalszym ciągu, że ci wszyscy, którzy mówią, że E pięć to już ma najlepsze czasy świetności za sobą, naprawdę są w dużym błędzie, ponieważ ta właśnie uniwersalność, możliwość grania i na wieży, i snajpienia z daleka, i podjeżdżania do, właśnie do przodu, ze względu na to, że mamy twardy przód i chowamy ten, chowając ten przód, to rzeczywiście można niesamowicie dużo naodbijać. Czasem nawet side scrapa łapie, chociaż te boki są bardzo miękkie. No naprawdę, czołg pod wszelkimi względami bardzo uniwersalny i no cóż, ostatnio chyba taki trochę bardziej niedoceniany, ale widać, że naprawdę dużo robi, może, może zrobić, prawda?
No tak, bardzo przyjemny czołg ogólnie w grze.
Wszyscy się ostatnio przerzucili na inne czołgi, dużo, dużo magazynków, dużo jakichś tam innych czołgów, natomiast E pięć w dalszym ciągu ma to coś takiego fajnego w sobie. No dobra, słuchaj, <clears throat> jeszcze raz gratulacje, naprawdę świetnej bitwy i w sumie pozdrawiasz?
Chyba, chyba tak jak poprzednio klan, yy, Formułę i Koksa.
Mhm, dobrze. No to w takim razie nie będziemy przedłużać. Dzięki w takim i do usłyszenia. Trzymajcie się.
Cześć.